Znacie już na pewno cztery typy graczy według Bartla. To zdecydowanie za mało, przynajmniej tak twierdzi Nick Yee. To, co wyróżnia tę teorię, to twierdzenie, że gracze są wieloaspektowi. Nasze motywacje mogą się zmieniać z wiekiem, a także mogą być różne w zależności od rodzaju gry, w którą gramy. Cześć! Dzisiaj Wam opowiem, dlaczego gramy w gry. No właśnie, dlaczego Ty grasz? Ja gram, bo daje mi to możliwość oderwania się na chwilę od codziennej rzeczywistości i przy okazji mogę sprawdzić się na tle innych. A Ty? Albo Twoi znajomi? Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Dyskutowaliśmy na ten temat już poprzednio na naszych webinarach, zarówno z Pawłem Tkaczykiem, jak i z Pawłem Leszkowiczem, więc jeśli jeszcze nie widzieliście tych odcinków, to serdecznie zapraszam, bo to była naprawdę solidna dawka wiedzy. Ale dzisiaj chciałbym się przyjrzeć temu konkretnemu zagadnieniu z bardziej naukowego punktu widzenia. Znacie już na pewno cztery typy graczy według Bartla. Ale cztery typy graczy, jak się okazuje, to zdecydowanie za mało. Przynajmniej tak twierdzi Nick Yee i uzupełnia tę teorię, proponując dziesięć motywacji graczy. Jest to teoria mało popularna ze względu na jej złożoność, ale dostarcza wielu cennych informacji o graczu. A że my lubimy trudne wyzwania, to zapraszam i zaprezentuję ją Wam teraz. Nick Yee na podstawie przeprowadzonych badań wyróżnia trzy nadrzędne grupy motywacji. Pierwsza z nich to wyzwanie, gdzie wyróżniamy trzy motywatory. Postęp, mechanika gry i rywalizacja. Jest to ważne dla graczy, którzy czerpią satysfakcję z osiągania kolejnych poziomów, zdobywania mocy, co daje im władzę i poważanie wśród innych graczy. Lubią się napracować, aby zdobyć nowe umiejętności. Grają także po to, aby zrozumieć podstawowe mechanizmy gry. Interesuje ich na przykład, jaka będzie różnica między obrażeniami zadawanymi mieczem jedną ręką, a tym samym trzymanym oburącz. Znajomość pewnych schematów daje im władzę. Grają także po to, aby być konkurencyjni dla innych. Zdobywają punkty i moce, żeby być niezależni i móc realizować zadania również samodzielnie. Drugą grupą motywacji jest społeczność i tutaj mamy trzy kolejne motywatory. Kontakty społeczne, związki i praca zespołowa. Osoby, dla których ta motywacja jest ważna, grają, żeby poznawać ludzi. Szukają związków i trwałych relacji, bo liczą na pomoc w grze, ale także w życiu realnym. W grze są altruistami, prawdopodobnie dlatego, że jest to łatwy sposób na złapanie kontaktu z nowymi graczami. W tej grupie znajdują się także użytkownicy, którzy nastawieni są typowo na pracę zespołową, lubią współpracować, więcej satysfakcji czerpią z osiągnięć grupowych niż indywidualnych.
I na końcu trzecia grupa motywacji, czyli imersja, takie zanurzenie się lub pochłonięcie przez rzeczywistość elektroniczną czy wirtualną. Tutaj mamy cztery ostatnie motywacje. Są to odkrywanie, granie ról, tworzenie i eskapizm, czyli taka ucieczka od codziennego życia w świat wirtualny. Tego typu gracze grają, bo lubią wcielać się w różne postacie, zanurzają się w fabule, badają historię gry, a także tworzą e, historie czy specyficzne cechy dla swojej postaci. Testują różne cechy osobowości i tworzą, kreują, charakteryzują swoje postaci, zgłębiają wiedzę na temat ich plemion czy cech charakterystycznych po to, aby pasowały do fabuły gry. W tej grupie znajdziemy również użytkowników, którzy po prostu szukają miejsca do odpoczynku, takiego odstresowania się, trochę ucieczki od rzeczywistości. Nietypowymi motywacjami, jakie wyróżnia autor, autor tej teorii, są także chęć wychowania, troszczenia się o innych. Na przykład gry typu nakarm i wychowaj zwierzaka, takie Tamagotchi. Albo kolejne to pragnienie zmiany. W grze często stajemy się młodsi, silniejsi albo jeździmy szybszym samochodem. To, co wyróżnia tę teorię, to twierdzenie, że gracze są wieloaspektowi, czyli gracze osiągający wysoki wynik w komponencie wyzwania i niski w społeczności będzie, będzie innym graczem niż ten, który osiągnął wysoki wynik w skali wyzwań i wysoki w społeczności. W przeciwieństwie do teorii Bartla, w której jesteś graczem przypisanym tylko do jednego typu. Co ciekawe, Nick Yee twierdzi, że nasze motywacje mogą się zmieniać z wiekiem, a także mogą być różne w zależności od rodzaju gry, w którą gramy. Mogą się także zmieniać w ramach tej samej gry z biegiem czasu. No dobrze, to teraz pytanie do Was. Czy odnajdujecie się w którejś z podanych grup? Czy jakaś motywacja działa na Was bardziej? Mam nadzieję, że macie teraz nieco pełniejszy obraz przeciętnego gracza. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale GROwalizacja. A jeśli ten odcinek Wam się podobał, no to zachęcam do jego polubienia i do subskrybowania kanału, żeby żadne kolejne Wam nie umknęły. Dzięki i do zobaczenia.